Mój najkrótszy lot w życiu, moi drodzy. Planowany czas podróży godzina 10 minut. Doleciliśmy w 48. Obraz się zacina, praca dosłownie na samym dźwięku. A i to nawet już teraz nawet dźwięk nie domagał. Ale za każdym razem, jak przychodzę na lotnisko, się czuję jak debil, bo nigdy nie mam pojęcia, które stanowisko, gdzie mam się odnaleźć. Siemanko, moi drodzy, witam w kolejnym filmie. Żegnamy się z Benidormem. Wyruszam już, moi drodzy, jak zajebiście było mieć hotel dosłownie nad stacją autobusową. Także na luzie się wyrobię. I jak wcześniej wspominałem, że brałem specjalnie lot, żeby w Alicante pochodzić, tak akurat dzisiaj będę to rozważał, ponieważ ostatnie 2 dni w Benidormie to miałem po 30 tysięcy kroków na plus. Także nie wiem, czy jakoś szczególnie będę chciał w Alicante spacerować. Na pewno wybiorę się na ten bardzo rozpoznawalny deptak ułożony z iluś tam milionów kafelek, który znajduje się w centrum Alicante. I później prawdopodobnie pojadę na lotnisko pomontować film. Natomiast jest szansa, że mi odjebie i pewnie gdzieś kurwa jeszcze pójdę. Natomiast nie będę jeszcze podejmował decyzji. Zobaczymy na świeżo, jak już dojadę. Także widzimy się już na miejscu. Dojechałem już, moi drodzy, do Alicante i ostatecznie nie wysiadłem na głównej stacji autobusowej, tylko na jakiejś takiej w centrum. Więc jak mówiłem, że nie planuję zbytnio dzisiaj spacerować, tak już mam za sobą 15-20 minut spaceru i stwierdziłem, że jedyne, co chcę tak odhaczyć, to jest promenada, która znajduje się właśnie w centrum, która jest ułożona z 6,5 miliona kafelków. Ogólnie, tak jak patrzyłem w internecie, to wydawało mi się, że ona jest bardziej taka wypolerowana, że się bardziej rzuca, ale może to przez kwestię bardziej nasłonecznionego dnia, które były zdjęcia w internecie. Ale ogólnie jest fajnie. Jest ogólnie zamek taki, który znajduje się na skraju, żeby zobaczyć panoramę miasta. Natomiast po ostatnich dniach w Benidormie i chodzenia mam totalnie brak ochoty na takie dłuższe spacerki, więc po prostu zrobię sobie tutaj drobną przechadzkę po promenadzie i mam w planach znaleźć jakąś ciekawą kawiarnię, żeby wypić sobie ciepłą kawkę i pomontować film, więc taki mam plan na dzisiaj. Jest 13:15 i 20:35 startuję, mam wylot, więc muszę gdzieś tak około godziny 19 być na lotnisku. Więc jakieś tutaj 4-5 godzinek sobie poświęcę na Alicante, wypiję kawkę i będę mógł ruszać na lotnisko. Znalazłem odpowiednie miejsce, moi drodzy. Kawka, mafinka, kanapeczka. Znajduje się w takim fajnym miejscu. I to właśnie tutaj będzie powstawał materiał z Wigilii w Almerii. Oficjalnie film zmontowany i teraz muszę poczekać około godzinki, żeby się zrenderował. Problemy, kurde, przy montażu są tak tragiczne. Ogólnie praca na tym laptopie jest straszna. Obraz się zacina, praca dosłownie na samym dźwięku, A i to nawet już teraz nawet dźwięk nie domagał. Już kurwa tak się zacinało, ale się udało. 15-minutowy materiał. I jest 16. I słuchajcie, totalnie nie lubię mieć ograniczonego czasu. W sensie ja wiem, że mam jeszcze dużo, ale jak mam z tyłu głowy, że muszę się wyrobić na daną godzinę, to nie potrafię tak w pełni spokojnie siedzieć. Mnie to wkurwia, nie? Że wiem, że i tak się wyrobię, że zdążę to nawet godzinę odczekać, aż się wyrenderuje i iść na autobus i po prostu przejść przez kontrolę i po prostu zdążyć normalnie na samolot. A mimo wszystko, przez to, że mi to siedzi w głowie, to tak czuję, że presja czasu jest i że muszę szybko gonić. Ale dobra, część roboty jest zrobiona. Lecimy na lotnisko.
Dojechałem już na lotnisko, moi drodzy. Idę już powoli na odprawę. Chociaż patrzę na aplikacji i mam podobno opóźniony lot o godzinę. Chociaż na Bookingu, bo tam za pośrednictwem Bookinga wykupowałem bilet, to tam jest dalej stara godzina, więc nie jestem pewien dokładnie. Więc idę się rozeznać, od której wylatuję.
Według tablicy jest to o ustalonej godzinie, czyli bez zmian. Ogólnie powiem wam, że to nie jest mój pierwszy lot w życiu, ale za każdym razem jak przychodzę na lotnisko, się czuję jak debil, bo nigdy nie mam pojęcia, które stanowisko, gdzie mam się odnaleźć. Tutaj ogólnie jest moja linia lotnicza, ale dobra, jest 17:30, więc jakby mam tyle czasu, że na spokojnie się ogarnę, ale za każdym razem się czuję dosłownie jak debil. O proszę, jest perfumka wyjazdowa Kasjusza do Tajlandii.
Tak samo jak było kradzione od Kasjusza, tak samo i tutaj.
Dobra, nie wiem totalnie, o co chodzi, ponieważ normalnie na tablicy jest, że 20:35 mam wylot, a już na Bookingu oraz na aplikacji właśnie linii lotniczej pokazuje, że mam opóźnione o godzinę. Tylko że na Bookingu i na aplikacji są też różne czasy odlotu i totalnie nie wiem, o co chodzi. Muszę znaleźć jakiś punkt informacyjny, bo nie ogarniam. Dopytałem w punkcie informacyjnym i lot jest faktycznie opóźniony o godzinę. Tylko nie rozumiem, dlaczego na tym wyświetlaczu pokazuje normalną godzinę. No ale dobra, jakby muszę gdzieś się ulokować i niestety trzeba będzie poczekać dłużej. To, że ja wystartuję godzinę później, to mi totalnie nic nie robi. Natomiast z lotniska odbiera mnie mama z Filipem, a właśnie mama ma jutro do pracy i jeżeli po mnie przyjadą około północy, zanim wrócimy, to będzie mało snu miała. Jakby ja usiądę sobie, <laughs> jakoś czas spożytkuję, natomiast za twoje poświęcenie dziękuję ci ślicznie. Znalazłem idealny spot, czytam książkę, do tego kontroluję tablicę odlotów, ponieważ co chwilę zmienia się godzina odlotu i wydaje mi się, że oczekiwanie na lot będzie trwało dłużej niż sam lot. To jest informacja o bramce, co jest śmieszne. Tutaj oczekiwałem, Tu sprawdzałem, a tu wylatuję. Pakujemy się na pokład i widzimy się już w Barcelonie, moi drodzy.
Barcelona, mój najkrótszy lot w życiu, moi drodzy. Planowany czas podróży godzina 10 minut. Doleciliśmy w 48. Także niesamowite. Mój najkrótszy lot, dosłownie. Lecę teraz szukać mojego kierowcę i czeka mnie jeszcze przeprawa jakieś półtorej godzinki, ponieważ jedziemy za Barcelonę do wioseczki Viladrau. Także lecę, szukam moich kompanów. <laughs> Dzień dobry. A pewnie, że będę. <laughs> Siemaneczko, kobra. Dzień dobry, Ewelinka, cześć.